Witajcie, podróżnicy! Dziś zabieram Was do jednego z najbardziej luksusowych hoteli w Hurghadzie – Rixos Premium Magawish. To wyjątkowe miejsce, które spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających gości, oferując połączenie elegancji, komfortu i rozrywki na najwyższym poziomie. Hotel położony jest bezpośrednio przy pięknej, prywatnej plaży z białym piaskiem i krystalicznie czystą wodą. Dokonując rezerwacji z linku znajdującego się w opisie filmu, wspierasz naszą działalność. Goście mogą korzystać z leżaków, parasoli oraz baru na plaży, co zapewnia idealne warunki do wypoczynku w słońcu. Dodatkowo, hotelowa plaża to doskonałe miejsce dla miłośników sportów wodnych, takich jak nurkowanie i snorkeling. Na terenie hotelu znajduje się imponujący kompleks basenów, w tym baseny z podgrzewaną wodą, które pozwalają na komfortowy relaks niezależnie od pory roku. Goście mogą również skorzystać z bogatej oferty wellness i spa, obejmującej masaże, saunę oraz jacuzzi. Rixos Premium Magawish to idealne miejsce dla rodzin z dziećmi. Hotel oferuje miniklub, plac zabaw oraz specjalne baseny dla najmłodszych. Dzieci mogą również uczestniczyć w organizowanych animacjach i zabawach pod okiem profesjonalnych animatorów. Jeśli chodzi o kulinaria, hotel oferuje restauracje serwujące kuchnię międzynarodową oraz lokale à la carte, w których można skosztować wyśmienitych dań z różnych zakątków świata. Do dyspozycji gości są również bary przy basenach i plaży, gdzie można delektować się orzeźwiającymi napojami w pięknym otoczeniu. Dla osób aktywnych przygotowano bogaty wybór zajęć sportowych, w tym siłownię, tenis, sporty wodne oraz zajęcia fitness. Goście mogą także skorzystać z boisk do piłki plażowej i wielofunkcyjnych kortów tenisowych. Hotel organizuje również wieczorne animacje i występy na żywo, które zapewniają doskonałą rozrywkę. Pokoje w Rixos Premium Magawish to synonim luksusu i wygody. Eleganckie wnętrza, nowoczesne wyposażenie oraz przestronne tarasy lub balkony sprawiają, że każdy pobyt tutaj to prawdziwa przyjemność. Wysoka jakość obsługi oraz dbałość o szczegóły sprawiają, że goście czują się tu naprawdę wyjątkowo. Jeśli marzycie o luksusowych wakacjach w Egipcie, Rixos Premium Magawish to miejsce, które spełni wszystkie wasze oczekiwania. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.